Siemaneczko, ziomeczki, jestem Frostymis, a dzisiaj jest ze mną.
Nie ma. Ja jestem.
A kto dokładniej? Kto dokładniej?
No, no, jabłuszko.
Ale... Musisz zmienić nick w Fortnite na jabłuszko.
Dobra, już.
Dobra. A dokładniej to w jakiej... To może jeszcze powiedz, w jakiej grze jesteśmy.
Znajdź
Bo już mnie wyręczysz bardzo. A dlaczego akurat w Fortnite na przykład, a nie w Minecrafcie?
O, bo tak się stało się.
Nie, no bo nie, z Minecrafta mi się nie chciało, bo ktoś mnie wkurzył, a tak to to no. Dobra, ale jeszcze możecie taki też fajny czerwony przycisk. Co? Nie ma nic czerwonego. Problem mamy.
Co?
Masz coś czerwonego na skinie?
Nie.
Musimy znaleźć coś czerwonego, poczekaj. Może mnie wczyta po sześciu godzinach. O, dobra.
Moje jabłko jest czerwone.
O właśnie, widzowie, możecie kliknąć taki sam czerwony przycisk, jaki... O, ten dywan, co tu jest, albo ta książka, nie wiem co to jest. Albo jak jabłko, które wam się teraz wyświetli na ekranie. Możecie kliknąć taki czerwony przycisk, jak właśnie te rzeczy, bo wtedy będziecie prestiżowymi widzami i tak samo możecie wbić na Discorda, yy, dzięki który tak naprawdę jest wspomagany przez... Przez kogo jest wspomagany Discord?
Przeze mnie.
No właśnie, dokładnie. I lecimy na napoconą miejscówkę, jesteśmy napoconymi graczami. Tak naprawdę to, to jest moja która gierka w tym sezonie? Bo ogólnie miałem długą przerwę. Na ekranie właśnie świetli data od jakiej do, do, od jakiego do jakiego dnia miałem przerwę. Tak plus minus. <clears throat> Albo chociaż jakby ten okres przerwy. Więc nie ogarniam kompletnie, co się dzieje w tej śmiesznej gierce. Yy, to tak naprawdę za namową Jabłuszka i jeszcze za jednym youtuberem, który miał streama dzisiaj Fortnite'a, to pobrałem. Mi się gierka pobierała w trzydzieści minut.
Osób ci.
Co to jest? Dobra.
Jakaś broń.
Nie! Dawaj mi to! Ej, chłop... Chłop zeskoczył. Tak dosłownie zeskoczył.
To śmieszne jest. Ale noob w Roblox.
Właśnie! Powiedz, powiedz ogólnie, jaki ma być próg lajków pod tym filmem? Jaki chcesz sobie, ile chcesz, żeby tu było lajków?
E, Pewno dużo, a ile dokładnie to nie wiem.
A tak, ile byś chciała, by było?
Nie wiem, z pięćdziesiąt?
No to jest niewykonalne.
Ale się uda.
A.
Bo, bo ja tu jestem, to się uda.
A. Dobra. Czyli ma być pięćdziesiąt lajków?
Tak.
No to jak mam nadzieję, że każdy usłyszał, ile ma być lajków. Czyli pięćdziesiąt łapek w górę ma być. Chociaż moim zdaniem to jest niewykonalne i nie wierzę trochę w to, ale to z tego malutki.
No. Marzenia się mogą spełniać. Ogólnie też napiszcie w komentarzu, z czego byście chcieli kolejny odcineczek, z jakiej gierki i z kim. Chyba jakiegoś borowika tu mam.
Chłop jest.
Gdzie on jest?
Dokładnie nie wiem.
On jest gdzieś u mnie, bo słyszę.
Gdzieś tu se tu.
Jak kroki słyszę gdzieś. Jest tu, wchodzi. Pod tobą będzie. Poczekaj, zostaw mi fraga. A. <laughs> Dobrze, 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 dobrze. Dobrze. Nie no, jak możecie zobaczyć, że ja jestem noobem teraz potężnym, potężnym noobem. Yy, noob. Nie wiem, ja ogólnie noszę ten dźwięk, bo ogólnie mam takie przestery teraz na mikrofonie, że ten dźwięk noszę się do jednego poziomu wszystko. Więc trochę się zejdzie jeszcze z montażem, ale to szczegół malutki. Oczywiście możecie teraz zauważyć teraz, że jest lepsza jakość dźwięku, yy, nagrania, lepsza jakość, yy, lepiej słyszycie gierkę, lepiej słyszycie jabłuszko. Jabłuszko. Skąd pomysł na nazwę jabłuszka, nie jabłuszko?
Po prostu. Z błędami jest fajniej.
Tymczasem ja z moim aimem, gdzie nie mogę na strzałach trafić, gdy chłop stoi w miejscu. Mhm.
Więc tam nic nie trafię.
No wiesz, tylko chłop stał w miejscu, a ja nie mogę go trafić.
A, to już co innego. Mam dla ciebie apteczkę.
A, ja dużą potkę dla siebie. No może ja spróbuję z tego go strzelić, z karabinu piechoty. Ale ci możecie do mnie nie dzwonić?
Ty dorzucę? Patrz. Idealnie.
Dostał głowę!
No tylko niewiele wyżej. Robię mu dojazd. Gdzie on jest? Tam jest.
Git, czat. Ogólnie y, jeszcze takie, takie jedno pytanie do ciebie, Jabłuszko. Ile muszą zost-
Oj, oj, oj. To śmieszny aim assist.
Ile musi być lajków, abym zrobił z tobą streama?
Y. Nie wiem.
To jednak pamiętaj, stream to będzie z Jabłuszkiem. Weź staraj się wyczołgać tak, aby...
sześćdziesiąt. Tak dużo.
Gdzie on, gdzie on jest? O, ty ciulu. Ty wiesz, że ja tego nie ugram.
No. Uda ci się, wierzę w ciebie.
Ale ja w siebie nie wierzę.
To za noob jest. Wala ci w ścianę. Z pompy.
A!
Ty też w ścianę. To było skill off.
Amma nie miałem! Ja ci dupia! Ja amunicji nie miałem! Dobra, widzowie, widzimy się w kolejnej rundzie. A więc widzowie, jak widzicie, już widzimy się w kolejnej rundce. Yy, kolejna rundka z jabłuszkiem. Tak, z jabłuszkiem. I inaczej, on miał, ty, jak ty miałeś kiedyś Raku, Raku dwadzieścia trzy na Discordzie, nie?
Ładnie, tak było.
Tak było. I gdzie lecimy? Where are you going? Professional English. Ale ty wiesz o tym, że tam nas zabiją od razu?
O, to umrzemy. To umrze, to umrze i trudno.
Kto umrze, to umrze i trudno.
Dokładnie. Ogólnie to plus jest taki, że teraz nagrywam, wiesz, na dwa programy. Na jednym sobie nagrywam gierkę i ciebie, a drugim nagrywam sobie swój głos, więc będą to w każdym momencie, jakbym coś y, nie tak powiedział, wypikać bądź wyciszyć. Y, nie dolecę tam, gdzie chciałeś. Dawaj tu, bo ja nie dolecę.
No, tam nie ma lutu na dwie osoby.
No to poczekaj, to nie wiem, podleć na jakiś oddzielny budynek, ja sobie to szybko zlutuję i do ciebie lecę.
Leciałem na główny, może być?
Nie no, mówisz chłopowi podleć na jakiś y, budynek daleki. Poleciałem na główny, git?
Chyba może być, nie? Taki z boku troszeczkę. Ale na razie nikt nie dojeżdża.
Jezu, ja edytować nie umiem. Jednak te dwa czy tam trzy miesiące przerwy to jednak naprawdę dużo.
Ale o, ciekawe rzeczy dostaję, fajne bardzo.
Biorę samochód i jadę do ciebie na pełnej. Ogólnie to jadę na pełnej i nie będę już mówił co.
W pełnym gazie.
Nie! Mi z klikiem wysiadłem. Ogólnie, ogólnie widzowie już nie będzie filmów z R P, bo się, się wkurzyłem na, te, na tę grę.
A, auto poszło.
G T A Roleplay. Wkurzające strasznie. Znaczy dostajesz bana za dwa dwa.
Lecacz. A, widzę, że tam się strzelasz, to ja może przyjdę, wiesz?
Szybko. Nieźle. Od dołu jeszcze masz jednego. Dobija, dobija, do... nie dobij. Nie ma prawa mnie dobić.
A ile ja dostałem?
<laughs> Nie wiem. Ej, ogólnie dziesięć minut filmu mam, a dwie gierki.
No, już nie jesteśmy tacy dobrzy, jakbyśmy się spodziewali.
To może zrobimy jeszcze jedną gierkę.
Albo jeszcze dwie.
No dobra. Widzowie, to widzimy się w sumie na kolejnej rundce już.
Dobra widzowie, a więc widzimy się po cięciu. I ogólnie tak sobie teraz siedzieliśmy chwilę na tym lobby i gadaliśmy z Jabłuszkiem i zastanawialiśmy się na temat, na, nad takim czymś, co nie nagrać poradnika, jak sobie zboostować troszkę bardziej F P S-y. Wiesz co, tam nie, lepiej nie. No sobie polecimy tutaj.
Gdzie? Można.
Więc jeżeli byście chcieli taki poradnik, jak zboostować F P S-y w Fortnite bądź w jakiejkolwiek gierce innej, na takie F P S-y jak ja mam aktualnie w locie, to mam mało, bo mam sto trzydzieści, tylko sto czterdzieści. Ale jak sobie tam grałem, to mo-, mo-, mogę wam postawić to screen, albo nie wiem. O, sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt do dwustu, widzicie, lubię na spokojnie. Jak coś to dwieście, to mam limit ustawiony. Ktoś mógłbym bez limitu. Tak naprawdę nie będziecie musieli nic, dosłownie nic, nic pobierać, tylko wystarczy zmienić kilka opcji w ustawieniach Windowsa. No i w sumie to tylko tyle. Yy, mamy tak, cegły tutaj mamy, nejdy, dawaj na główny.
Ja lecę na tą wieżyczkę śmieszną.
A. Dobra, może to będzie wygrana gierka.
Dobra, to ten bot jest, to ja nie będę się z nim bombił. Więc taktyczna ucieczka.
No git, git.
Ale lód jest. Dobra, nie zauważy chyba mnie.
Te boty są easy do zbombienia ogólnie.
No to zależy, ile masz H P.
Jak masz mało, to już nie są takie easy.
Bo chłop jest.
Gdzie on jest? Oznacz, to sobie go zabiję.
No, wiem jest.
A.
Jakiś bot.
Wiem, to, to jest dla mnie najważniejsza zasada Fortnite'a, ale się na środku niczego. Chociaż jeszcze weź bandageski, które tam wyrzuciłem. Czyli biorę coś, co ogólnie jak graliśmy wcześniej, przez co praktycznie wygraliśmy. Świetliki się nazywa.
O.
Dobra.
Go. Cool.
No.
O.
Jak coś to...
Baba.
O! To ja tamten przebiegłem.
Trochę ślepy jesteś dziś.
Używać.
Nawalają się.
Będzie film. Widzę ich nawet.
Nic nie dostał. Dobra, ja sobie piję dużą i możemy się pompić.
Ej, oni wiedzą o tym, że ich zaraz spalę.
Wątpię.
Kurwa, drzewo spaliłem, a nie ich.
Dobra, tutaj wytnę to drzewo, żeby się nie zaczęło palić wszystko. O, jakbym dostał od niego.
Dostał za czterdzieści. Leży.
Dobijam go.
Jego teammate ucieka tamtą stroną.
Ja se tu lutuję.
Leży. Ty, zaba jest w tej grze śmiesznej.
No jest. Mówiłem ci chyba, nie?
Zabiłem zabę.
Dawaj. Uda ci się zabić żabę, jesteś najlepszy.
Ty, potrzebuję jeszcze... O, jeszcze taki łuk. A dlaczego nie mogę zrobić tego łuku?
Bo musisz mieć mecha, mam, że prawie malowy ten, kurde, o, tu są chłopy.
Ale ja mam jakiś łuk mechaniczny.
Mechaniczny nie, to musisz mieć prowizor, prowizor, nie prowizoryczny, tylko ten pierwotny.
Gdzie są chłopy? Biegnę.
No leży debil.
Mhm.
Zszedł dosłownie na jednego strzała z łuku i tam kilka zemki.
Ej, to jest dobra gierka. To z tego będzie można coś w końcu na YouTube'a wrzucić. A nie tak jak ej, jestem najgorszy, ten piękny film, który wam się wyświetla teraz w prawym górnym rogu. W karcie, w którą oczywiście możecie kliknąć, wejść, zobaczyć, obejrzeć, zostawić lajka. Okay.
Wiem, bo musiałem papryczki wziąć.
O, jakiś łuk mam dziwny.
Trolką ktoś tu był. Trolką ktoś tu latał.
Where?
Tam gdzieś trolka jest, nie?
Gdzie? <laughs> Nie widzę, gdzie to zaznacza. Kurde. Ta, jest tu chłop.
Gdzie? Ile dostał?
Ej, to tak nie działa jednak, jak ja bym chciał, aby działało.
Oj, przebudował mnie troszeczkę.
Dostał kolapsa. Przebudował cię kolaps.
Oj, spamerska chmura.
A mnie skolapsował, ci powiem.
Ale on czy jego teammate?
A, spamer. Nie, to jest dwóch. Pomocy. Spami do mnie. Nie, jak to się... Czemu to się zdecydowało? Przecież tego nie zdecydowałem. A, to jest... Tu spamerzy.
Aha! Ile? dwanaście H P? Nie, no śmieszna jest ta gierka. Dobra, dwadzieścia minut filmiku ogólnie. To...
Jeden gra sobie z Tacticala.
Dawaj do lobby wróćmy, wiesz?
A jego śmieszny teammate grał t- tylko z tego. Z, z y, pierwotnej.
Dobra widzowie, ogólnie to mamy dwadzieścia minut filmiku, więc będziemy już kończyć ten wspaniały filmik. Tak jeszcze na samo zakończenie możecie strzelić suba z dzwonem, wbić na Discorda. Poczekajcie, aż wam pokażę tego pięknego Discorda, który był bardzo długo robiony. To bardzo długo. Czekajcie, tutaj wam dam. O dobra. Macie tu pięknego Discorda, na którego oczywiście nie tego, to, na którego możecie wbić. Oczywiście tutaj nagrywamy odcinek, no bo to jest najlepszy Discord na całym świecie. No ja już wam nie będę w sumie przedłużał tego pięknego filmu. Możecie też w sumie wpaść... Nie wiem, do ciebie nie mogą wpaść, bo ty nawet kanału na YouTube nie masz. A to jak wpadniecie na Discorda, to tak jakbyście wpadli do niego. Więc możecie wpaść wszędzie, gdzie będą linki w opisie. No i do kolejnych filmów. No i narka. Pożegnaj się ładnie tym jabłuszkiem.
Do widzenia.
No.